Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, Neksu przez trzy U. Za każdego followa odwdzięczam się lajkiem pod waszym zdjęciem oraz po wbiciu półtora tysiąca łapek w górę. Już jutro opublikuję dla was kolejny film, także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Na tym nagraniu możemy zauważyć papieża machającego do tłumu na dole. Jak widzicie, jest on w oknie, a za nim czarna przestrzeń. Wygląda to bardzo naturalnie, jednakże kiedy wstaje i odchodzi, jego postać po prostu znika. Było to transmitowane w wiadomościach na żywo i sądzę, że nie jest to żaden fotomontaż. Być może był to specjalny zabieg w celach bezpieczeństwa, aczkolwiek w to wątpię. Przypomnijcie sobie, ile razy patrzyliśmy na sławną osobę, a raczej na ich idealny duplikat. Debbie Merrick przeprowadza wywiad w telewizji na żywo na temat opętanej lalki. Mają dopiero od miesiąca i dzieją się już tajemnicze rzeczy. Osoby, które odwiedzają jej dom, przeważnie wychodzą z małymi zadrapaniami. Gdy Debbie opisuje historię zdobycia lalki, dzieje się coś dziwnego. Krzesło, na którym siedzi, samo zaczyna się poruszać, tak jakby lalka kołysała się w tył i przód, zadowolona z uwagi, jaką otrzymuje. Być może jest to jakiś chwyt reklamowy, aczkolwiek nie wiem. Sama lalka wygląda naprawdę przerażająco, jednakże jedna rzecz w niej mi się nie podoba. Dlaczego jedna źrenica jest lekko wielka od drugiej?
Trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego roku ten duży, okrągły obiekt pojawia się w telewizji na żywo, unosząc się nad Chilca w Peru. Tłum zebrał się, aby oglądać to dziwne zjawisko. Wkrótce wymyślają, jak nawiązać z nim komunikację. Za każdym razem, gdy świecą na niego światłem, obiekt wydaje się reagować. Na początku obiekt ten jest nisko nad wodą. Myślałem, że może być to ktoś z latarką, jednakże po krótkiej chwili zaczyna unosić się wysoko w powietrze. Za wysoko, aby mógł być to jakiś człowiek. Miejmy nadzieję, że to tylko światło dużej mocy, a nie jakieś istoty pozaziemskie. YouTuber Uwan Tsun uchwycił dziwny moment w telewizji na żywo, gdy prowadząca wiadomości zaczyna mrugać. Jej jedno oko staje się całe białe, a drugie jest normalne. Po sieci krąży wiele nagrań, w których to reporterom zmieniają się oczy podczas mrugnięcia. Jednakże dzieje się tak przeważnie z parą oczu, a nie tylko z jednym. Pierwszy raz spotkałem się z takim przypadkiem. Dodatkowo, gdy to się dzieje, kamera zostaje przełączona od razu na innych prowadzących, tak jakby chcieli to szybko zatuszować.